No i nam się pogoda zepsuła. Zaczęło lać, ale niestety mnie to nie zraziło, albo stety. Ze szczurem chodzimy sobie już teraz już po lasku mogilskim, przeniosłem się z lasku łęgowskiego i teraz coś wam pokażę. Coś, co szczur pilnuje. A tutaj taka biała kropeczka. Kilka lat temu podobną rzecz spotkałem pierwszy raz. Mam nadzieję, że się nie mylę, że to nie jest nic innego jak to, o czym myślę. Wezmę całą tą kupkę mchu, wyrwę, położę na gałęzi i zaraz to e, rozpracujemy bardziej. Pokażę wam, chociaż może się uda wziąć całości, bo od tego dużo zależy, czy się uda wziąć, czy nie. Dobra, wyszło całe. I teraz, i teraz wam, o, tutaj na dębie położę. Patrzcie. Jest to grzyb, który atakuje owady. Bezpłciowa postać maczużnika. Jakiego to nie jestem w stanie powiedzieć. Ale ostatnio jak się właśnie zastanawiałem, co to może być, to zostało mi powiedziane, że to jest właśnie bezpłciowa postać maczużnika. Dlaczego tak kopię teraz? Bo tu będzie zakopany owad, zakopana poczwarka jakiegoś owada. Patrzcie. Może się uda to rozbebeszyć. Jaka przerwa, chwila na zdjęcia. Oj, tak. Tak grzyb atakuje owada. O, patrzcie jak pyli. I tutaj sobie właśnie owad się potem zakopuje. I z tego owada wyrastają potem takie oto, no jest, jest owad. Miękkie to to. O, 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 o. Jest. Schowała się poczwara.
To się teraz jakoś inaczej nazywa. Ja to pamiętam jeszcze z nazwy starej jako Isaria. A teraz to jest... O, patrzcie, jak ładnie wyszedł. Nie wiem, jak to się dokładnie teraz nazywa. Jest to jakaś poczwarka jakiegoś robala zaatakowana grzybem. Ważne, że jest. Spotkałem po raz drugi w Lasku Mogilskim w Nowej Hucie. Taka ciekawostka. Grzyb, który atakuje robale. Tu jest robal, a tu jest część grzyba.
Dokopię się do robala, czy się nie dokopię do robala? Dokopię się do robala, czy się nie dokopię do robala? Tutaj, oj, zerwałem, ale tutaj widać robala. Jest robal. Isaria. Jest. O, grudka się pojawia. Zaraz ją weźmiemy i przetniemy na pół może. Albo nie. O, jest robal. Tadam. Grzyb, który atakuje robale i na poczwarkach się rozwija. Zrobimy teraz sekcję zwłok tego grzyba. Tu jest grzyb, a tu są te poczwarki, o których mówiłem. I udowodnię, mam nadzieję, że będzie coś widać, coś słychać, że o, tu jest jedna poczwarka, że to są owady. Widzicie, tu odwłok. A tutaj w ziemi też jest coś, ale co? O, tu już się rozbebeszyła, niestety. O, tu jest główka, a tu reszta odwłoku. Dobra, ciągniemy. W takim kokonie sobie to żyje, jeśli można to tak powiedzieć. Rośnie, o. I tutaj tak. Poczwarka jest pokryta białą skórką jeszcze. I tutaj jest robal.
Wydobędziemy robala z grzyba. Fuj. <laughs> Czego się nie robi. O, widzicie? Odwłok, skrzydełka. <laughs> I tutaj jest to samo. Odwłok, tutaj łeb pewnie będzie, a tu wyrasta z niego grzyb. Przepraszam, że pionowo, ale niestety nie ma technicznej możliwości inaczej tego zrobić i mam nadzieję, że dźwięk też będzie lepszy, dobry, bo niestety, ale nagrywam bez mikrofonu, gdyż nie było jak zamontować go w telefonie przy nagrywaniu pionowym. Jeszcze rozbebeszymy tego dziada. Delikatnie spróbujemy. O. O, tutaj już widać dobrze. Delikatnie ściągniemy. Ale to jest delikatne. Kruche. Jakaś osa? Kurczę. No, odwłok jakiegoś robala tutaj. O, nawet widać te narządy do jedzenia. Zaraz wam pokażę to z bliższa. Wezmę do ręki i spróbuję telefon i spróbuję namierzyć go ostrość. O. Tadam. Tak sobie wygląda owad zaatakowany grzybem. Dobra, przepraszam za to, że pionowa końcówka filmu, ale niestety się inaczej nie dało. Taka ciekawostka z nowohuckich krzaczorów z Lasku Mogilskiego. Grzyb, który atakuje owady. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć.